Witajcie, kochani. To zaczynamy kolejny odcinek. Tak jak mówiłem w poprzednim, nacisnę tą dźwignię. Jestem ciekaw, co się stanie. No to go. Aha, dobra, brama się otwiera. No to jedziemy. No. Aha. O ty. Kurde! No nie. Ło. No dużo mi skuł, no. Nic nie mogę. Nic nie mogę. Nic nie mogę. No dobra, trochę szkoda. Myślałem, że cokolwiek będą mieli, ale nic widzę. Apteczkę, cokolwiek. Fajnie się zaczyna. Elegancko. Ledwo wyjechałem. O wow. Nie, to tam nie. Ledwo wyjechałem, już pół życia nie ma. Dobra. No cóż, zdarza się i tak. Mhm. No dobra, czyli... A tu co jest? Nie, ten przycisk, no. No to out. Dobra, cóż tu jest? Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. O! A tu co jest? Tu byłem. Tu wszystko tylko trzeszczy. Aha. O, to jest przydatne mi. Dokładnie tak. A to tędy to pewnie wyjadę. Tak obstawiam. No to jedziemy.
Dobra. Czy tu nic? A tutaj? Nic. Tu za tym budynkiem. Widzę zaryglowane drzwi. Aha, czyli nic tu nie ma. Mhm. Dobra. A tu? Cóż tu jest? Nic. Dobrze. No to jak nie ma nic. Nic dla mnie ciekawego. A lubię zwiedzać. Aha. No to nawrót. Do Jumbo Jeta. A tym samochodzikiem mogę pojechać? Raczej nie. Nic nie ma. Nic nie ma. No to jedziemy dalej w takim razie. Oho. Nie, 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 nie. O nie. Why? Aha. Aha, że mnie wcięło mnie. Dobrze. Skoro mnie wcięło, no to w porządku. O wow. O, tu jest. O kurde, nie trafiłem. Tu, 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 tu. Dalej nie mogę. Jo.
Spierniczam stąd. Dobra, trzeba uciekać. Spadam stąd. Gdzie jesteś? Ale mi to pomogło. Niech to pieron. Nie mam rakiet. Nie mam go nawet jak. Życia trochę mało. Dał sobie spokój? Nie wiem, co to było. Aha. Nie mam tu nic, nic. Go, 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 go. No to dobra, to jedziemy dalej w takim razie. Komuś się samochód zepsuł. Aha, to jest jakieś takie coś. Coś jeszcze? Gdzie to jest? Tu się toczy, to się toczy.
To wy co chcecie ode mnie? Spierniczać. O kurde. Tu chodźcie. Nie. Wow! O nie. O! To nie jest mój dzień. Dziś. Wow, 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 wow. Szkoda, bo dobrze szło. No. Wow. Jak najbardziej się przyda. Co tu jest? Nic takiego. Broń. No nie ta. Przyda się. Tutaj coś jest dla mnie? Nie ma nic. To nie. Tutaj też nic. Dobra. Tutaj nic. O ty dziadu jeden. Pieronie.
Jeszcze ktoś. O kurwa. Nie! O kurwa, nie tu. Mhm. Stuwa jest. Dobra. Tędy może nie. No i pięknie. Tu mnie jeszcze nie było. O. Czyli też nic. Nie to, to. A tutaj coś, coś, coś. Nie?
Mhm. Dobrze, czyli bym sobie wysiadł i popatrzył, ale nie. Go! Tu nic. Tu też nic. Mhm. O! Kusza! Jak tą kuszą? Jak się tym celuje? Aha. Ty jesteś, tam jesteś. Aha. Ło! Ale fajne! Tam ktoś widzę idzie. Idziesz, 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 idziesz. O kurde, nie trafiłem. Siadło. Piękna sprawa. Aha. Dobra. Weź no. Kurde, bez jaj. O. Dokładnie tak. Cóż my tu mamy? Na razie spokój, cisza, spokój. Broń.
Dobra, no to jak nie tak, to... Nie tym, tym. O nie. Kurde. Znalazł mnie.
Mhm. Dobra, nic. Wejście. Wejście. Aha, murki. Ciekawe, ciekawe. Stacja benzynowa? Dobra. Mogę? Nie mogę. Tam most. Dobra. Tutaj coś? Nie. Oprócz dużego koła to nic. Puściło? Nie puściło. No to inaczej to zrobimy. Dobra, tu nie mogę. Mam jeszcze jeden pomysł pewien. Nie mogę biegnąć. Szkoda. Ból, ból, ból. Na dół. No i było miło. Nic więcej nie mogę. Tu nie. Tu nie. Dobra, to chyba wszędzie byłem. Tak mi się wydaje. Tak. Tu byłem. Fajny klimacik, bardzo fajny.
Nie, tu nie mogę. Dobra, to jak nie mogę, to nie. Wszystko mam przeładowane? 12, 4, 30, 60. Tu, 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 tu. Wszystko chyba jest. Tak. Drzewko się rozrasta. Dobra. Drzewko się rozrasta elegancko. A tam jeszcze bym poszedł. Poszedłbym tu. Tylko jeszcze nie wiem jak. Aha. Widzę wyjście, ale nie widzę wejścia. Więc zaraz się tam jakoś spróbuję dostać. Czy tak, czy nie? Dobra, no to spróbujemy pokombinować trochę. Mogę drzwi otworzyć, fajnie. Nie wiedziałem. Tu i tu. Nie tu. Nie tu, nie tu. A tu z tyłu. Wow. No dużo popił. Spoczywaj sobie. Spokojnie. Nie przejmuj się. Andrzeju, nie denerwuj się. Czyli tylko to. No dobra. To jak tak, to tak. No, co jest? No. Przecież jakoś żem tu wszedł. Ja byłem przekonany, że mogę tutaj to wziąć. No jak nie, no to... No co jest? Nie mogę? Aha. Ciął się. No co jest? Bez przesady, no jakżem tu wszedł, to i wyjdę. Albo nie wyjdę. Mam nadzieję, że wyjdę. No, dobra. To z tym to już nic. To jedźmy dalej.
Oho, chyba będzie nowy wczyt. Wow. Jakie to długie. Tunel fajny, nie powiem. Dobra. Nowa muzyczka. Tam już coś leci. Leci, niech leci. Tak jak widzicie, nowa broń do kolekcji. Przybliża bardzo ładnie. Co my tam mamy? Tam widzę wiatrak. Wiatrak jest. Będziemy się bawić dalej. Tak to ona wygląda. Podoba mi się bardzo. Jakieś takie złote groty. Stalowe. Rozgrzana stal. Dobra, maszyna też się dzielnie spisuje. Także jeśli jesteście ciekawi, co się będzie działo za tym tunelem, to zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Także za dzisiaj dziękuję. Na razie.